Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik, witajcie w kolejnym odcinku z mojego realnego gospodarstwa w Farming Simulator 19. No i witajcie ludziska po 3 tygodniach, bo ostatni odcinek był 3 tygodnie temu, jakoś nie było czasu, aby nagrać tą serię. No i teraz też po świętach jest, no mogę mieć trochę zapierdziel, ale głównie to w następnym tygodniu, w tym tygodniu jeszcze tak niezbyt, pierwszym. Ogólnie jestem już po pierwszych jazdach doszkalających, więc jest prima sort. No i co ludziska? Dzisiaj sobie lecimy, bo mamy ostatni dzień wczesnej wiosny. Trzeci dzień wczesnej wiosny. Ja nie wiem, czy tam coś mi za głośno nie gra przypadkiem. I dzisiaj sobie przyszykowałem to, że pojedziemy sobie ogarniać pole pod ziemniaki, bo niedługo trzeba będzie ziemniaki sadzić. A jeszcze trochę nawozów zostało, tu jeszcze paleta zboża została, w razie co będę musiał później poprzenosić te palety, gdzieś poukładać, żeby tam dojazd był. Opryskiwacz już też wyciągnąłem, bo niedługo trzeba będzie od chwastów pryskać wszystko. Także no, na razie sobie jedziemy. Nie będzie to duży kawałek pola. Nie będzie to duży kawałek pola. Weźmiemy sobie dzisiaj chyba dwójki, tak mi się wydaje, pługi. Albo trójki. Nie no, dobra, ja bierzemy trójki. Trójki standardowo pod Maseja muszą być. Dwójki to tak mało używane są, jak i u mnie, tak i tutaj będą mało używane. No jedziemy sobie tutaj, otwieramy sobie to. No i mówię, nie było 3 tygodnie odcinka, bo nie było kiedy nagrać, ludziska, naprawdę. Uwierzcie mi, ale nie było kiedy tego nagrać. Pole pod ziemniaki, tu musi być wyjazd. Kawałek nie będzie jakiś duży, bo sobie zaczniemy w tym miejscu orać. Nie będzie to jakiś duży kawałek tych ziemniaków, ale też nie będzie jakiś duży. Znaczy będzie taki pośredni. Na razie sobie obrysujmy to. No myślę, że gdzieś taki kawałeczek poletka pod ziemniaków nam wystarczy tutaj. Nie chcę za dużego kawałka robić, bo ja ziemniaków dużo nie potrzebuję, no bo po co mi? Ale taki kawałeczek, o jak tutaj teraz robię, to myślę, że będzie w sam raz. Myślę, że taka akcja dzisiaj wam się spodoba. Taka dość nietypowa, bo sobie po prostu za stodołą orzemy kawałek, że tak powiem, łąki i szykujemy pole pod sadzenie kartofli, no nie? Także Także coś innego zawsze, jak to mówią. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Możliwe, że krótki będzie, ale no zobaczymy, ile to wyjdzie. Może trochę to przedłużę jednak o z tej strony chociaż. Dobra, dotąd. Dotąd, żeby to miało jakieś ręce i nogi. Czekajcie, bo tu już poprawię to tak, jak powinno być. Dobra. Tam będzie trochę krócej, tu będzie trochę dłużej, no i no taki nie za duży, nie za mały. I ogólnie weźmiemy sobie agregat później. No i agregatem to przerobimy tutaj. Przememlemy to. Od razu pewnie nawozy sypniemy. Może od razu po zaoraniu nawozy wziąć sypnąć. W sumie po orce nawozy i od razu agregat to będzie lepszy chyba, no nie? Zobaczymy zaraz. Wiecie co, wyskoczę sobie jakieś zdjęcie zrobię. No tak to będzie się prezentowało. W następnym odcinku, nie wiem, chyba będziemy pryskać od chwastów, tak mi się wydaje. Wczesne opryski od chwastów. Tutaj na razie żadnej budowy nie będzie, więc taki mały kawałeczek pola może być pod kartofle. No gdzieś muszę te kartofle sobie posadzić, tak? A nie posadzę ich gdzieś w pszenicy czy gdziekolwiek, tak? Gdziekolwiek byle było tutaj naszym... Kurde, nie mogę się wysłowić, bo dawno żebym nie nagrywał w sumie. Tak ostatnio osinę zakończyliśmy w sumie. I taki przypływ energii był na nagrywanie, a teraz jakoś już pomału znowu mi się nie chce nagrywać i takie to... Czekajcie, dobra. Ej, no taki kawałeczek pola znośny mi się wydaje. I tak wyszło, że i tak jest przedłużone, i tak całkowicie jest pole przedłużone, no. Uroki farminga, dobra, zrobimy sobie poprzeczniak jakiś takowy tutaj. Nie wiem, jak to wyjdzie z tym poprzeczniakiem mi. Pamiętajcie, że to tylko farming jest. To nie jest jakaś świetna gra. Dobra, jest poprzeczniak jakiś, że tak powiem, zrobiony. Wiem, że tak się nie powinno orać, no ale no cóż. Dobra, takie malutkie poletko pod kartofle mi wystarczy. Mówię, tych kartofli nie chcę mieć dużo. A jakoś trzeba będzie je zasadzić. Może nie wiem, w następnym odcinku nie wiem, czy się wyrobimy. Bo w pierwszej trzeba przywieźć. Także znowu będziemy musieli nawozy ściągnąć, także... No.
Dobra. Czekajcie, tak o. No i tutaj taki poprzecznik na skuśkę, że tak powiem, będzie. Coś takiego jak u mnie na piachu jest. Bo pole też tak na skuśkę schodzi. I coś takiego będziemy robić tutaj też. Z tego co widzę już. Dobra. No i tutaj mogę poprawić to. Mamy pole przygotowane pod agregat. No i tak jak mówię, teraz myślę, że sobie weźmiemy rozsiewacz, sypniemy tutaj nawóz, póki świeżo zaorane jest. Jeszcze tu w lejku jest tego nawozu dość chyba wystarczająca ilość, żeby tutaj starczyło na to pole. No a potem weźmiemy sobie agregat i to przeagregatujemy. No i taka to dzisiaj robota. Może trochę nudna, może nie nudna. Dobra. Wystarczy, mamy 128 kg tutaj. Mam nadzieję, że on jest... Dobra, jest rozłożony. To naraz. Wiecie co, ja bym dziś pojechał, wysypał resztkę tego nawozu. Albo nie będę wysypywał, bo... No jak to się nazywa, bo... Jeszcze będziemy przecież na wiosnę siać nawozy, no tak. Będzie druga dawka nawozu, ale tego nawozu dużo tu nie idzie, jak wiecie sami. Więc tutaj na spokojnie z tymi nawozami. Dach znowu się czarny zrobił. Ogólnie ten dach jest zbugowany. Jeżeli ktoś się zna i by dał tu mi normalny dach do tego rebra, to będę wdzięczny. Dobra, gdzieś tego lejka sobie podstawić trzeba, bo lejek będzie w tej też używany. To ustawimy go pod wiatę, no bo trochę nawozu zostało i wiecie, jak deszcz pójdzie, czy coś ostatnio w ogóle śnieg z deszczem padał. Także beka tutaj na Boćkowie by siedziała. Dobra, my sobie bierzemy tak, ło. Bierzemy sobie teraz ten agregacik. O, agregatem myślę, że lepiej to zrobić niż bronami. Pimpek, uważaj, bo cię rozjadę, kurwa. Tu może trochę krzywo jest, ale no nie wiem. Już nie będę tutaj poprawiał tego. Ale się kotełmani, sucho jest. Jezu kochany.
No, żebym nie sądził, że będzie tak sucho na tym polu. No ja tylko ledwo co opuszczę to tego, to... W ogóle nie patrzcie na te pieniądze, ja ciągle zapominam ich zminimalizować, także no nie patrzcie na ten stan konta, także... No co, ja nic nie poradzę na to, dobra, ale kotełman, luch. Będziemy sobie jeździć do przodu i do tyłu, bo wykręcać tak średnio. I mamy poletko pod kartofelki zrobione. Oczywiście na wykopki kopaczkę pożyczę, co tak jak to u nas się w realu robi. Bo kopaczki swojej nie mamy i będę pożyczał na wykopki na jesieni. Także będzie elegancko. Nie, tym agregatem sprawnie dość idzie. I to nawet bardzo dość sprawnie. Czyli taki ogródek, mam nadzieję, bo tu blisko las jest, że dziki nie będą przychodzić. Dobra, jest to pimpka wypuszczę i pimpek tam sobie z nimi poradzi. Dobra. Wiecie co, jednak się wykręcę, bo tu chyba dwa przejazdy będzie, czy trzy. Że w następnym odcinku nie wiem, czy będziemy sadzić ziemniaki, czy nie będziemy sadzić ziemniaków, czy co będziemy robić, sam nie wiem. Dowiecie się w następnym odcinku, że tak powiem. No i dobra, jest elegancko. Ogólnie jest sucha ta wiosna, widzicie trawy żółte, jak nie powiem co. I się dlatego kotełmani za agregatem. No i ostatni przejaździk. Dobra, sobie zrobimy ten przejazd. Będziemy sobie chyba kończyć. Może po tym odcinku od razu nagram dla was drugi odcinek. Sam nie wiem. Muszę zobaczyć. Okej. Pimpek, uważaj, bo cię już rozjechałem. Boże kochany. Ten pies to naprawdę kiedyś źle skończy tutaj. Jezu, gdzie ja się tu pcham? Koło kibla stał. No i co, ludziska, ja wam dzisiaj dziękuję za ten odcinek. Myślę, że taki krótszy wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i suba. No i co takie nam poletko wyszło. Małe pod kartofelki, myślę, że w sam raz. No i co, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć, no i pa pa.